Witam Was bardzo serdecznie. Krótka przypowiastka na temat paliwa, chociaż pewnie nie będzie taka krótka. Żeby najpierw ustalić parametry techniczne. Jeżdżę samochodem Land Rover Discovery 3 2.7 TDV6 diesel, ten 188-konny, zwykła, prosta V6 z jedną turbiną, bez finezji polotu, świetnie jeżdżąca jak dla mnie w sensie przyjemności, komfortu, ale zawsze jeździłem tym samochodem, o, to też bardzo ważny parametr. Łącznie przejechałem tym samochodem od czasu zakupu 350 tysięcy kilometrów, więc mam pełen pogląd na temat tego, jak to auto się zachowuje, jak jeździ, jaką ma dynamikę, jaką ma kulturę pracy i tak dalej, i tak dalej, czyli to, co jest istotne z punktu widzenia kierowcy i oczywiście także jakie jest spalanie. Zakładamy, że auto ma 330 tysięcy, bo tyle dokładnie ma. Wtryskiwacze są od nowości założone, więc też nie jest tak, że coś tutaj wtryskiwacze, tak, pewnie leją, pewnie nie do końca idealnie pracują, mają ponad 300 tysięcy, ale auto świetnie jeździ. Dobrze. Zawsze jeździłem na zwykłych paliwach. Nie mówię teraz, jaka to stacja, bo były różne, natomiast zwykłe paliwo to takie podstawowe, nie to, nie wiem, tam super, to droższe, lepsze i tak dalej. <laughs> Natomiast prawie 3 miesiące temu, tak, bo to był jakoś tam wrzesień, stwierdziłem, że zaleję go paliwem zwykłym, będę tankował tylko na jednym typie stacji, w sensie jednej marki, i to już nawet nie ważne, jaka to jest marka. Przejadę tak 4 zbiorniki, a potem 4 pełne zbiorniki przejadę na tym lepszym, żeby rzeczywiście realnie odczuć różnicę, żeby to nie był test pod tytułem 20 litrów zrobiłem na tym, 20 na tym. Chodzi o to, żeby zaadaptowała się skrzynia, silnik, żeby naprawdę było to odczuwalne z punktu widzenia silnika, jak i kierowcy. No i tak, średnie spalanie jakieś tam było. Załóżmy, że wlewam 80 litrów do zbiornika, bo tyle mniej więcej wchodzi na takim pełnym załadowaniu. No, razy 4 to jest 320 litrów. 320 litrów tego paliwa, 320 litrów tamtego paliwa. Mogę powiedzieć, że jest to dosyć już taki dokładny, precyzyjny pomiar na tak dużej ilości paliwa. W tym samochodzie robię na tym około 3000 km. Na takich 4 zbiornikach. Warunki drogowe były bardzo podobne, zbliżone. Podobne temperatury na dworze, podobno trochę miasta, trochę trasy, trochę miasta, trochę trasy. Można powiedzieć, że nawet w tych covidowych czasach to miasto nie jest jakieś takie bardzo uciążliwe, więc jest to porównywalne.
Przejeździłem. Właśnie skończył mi się czwarty zbiornik super, ekstra, ekstra doładowanego paliwa, co to w ogóle tchnienie w życie, znaczy tchnie nowe życie w samochód. Jeżeli chodzi o kulturę pracy silnika, nie zmieniło się kompletnie nic. Jeżeli chodzi o odpalanie silnika po nocy od stania, nie zmieniło się nic. Kultura pracy. Nie, nie zmieniło się nic. Co jeszcze? Spalanie. Na tamtych paliwach było średnie spalanie 11,5 litra. Na tych paliwach, i tutaj jest bardzo ważna informacja, spalanie wynosi 11,5 litra. Nie zmieniło się nic. Dynamika, przyspieszanie od 0 do 100, od 80 do 120. Nikuku. Nawet chyba o tyle. Wrażenia z jazdy takie same. No co można robić samochodem, który ma, nie wiem, aerodynamikę kiosku ruchu i niezbyt mocny silnik? Nic. Dwa razy holowałem przyczepę na tym i na tym. Bez zmian. Jeden parametr się zmienił. I tutaj muszę rzeczywiście przyznać, że jest to odczuwalne. Jest to rzeczywiście realnie odczuwalne. Te 20-30 groszy na litrze jest odczuwalne. Zdecydowanie. Tylko to chyba nie o to chodziło, przynajmniej z mojego punktu widzenia, bo że z punktu widzenia stacji benzynowej to na pewno o to chodziło. Słuchajcie, nie dam sobie wmówić, że w takim przepracowanym, żyjącym długo silniku, w samochodzie, który ma lat 12, coś to zmienia. Gówno zmienia. Może w nowoczesnych jednostkach, super wyprężony, no może tam coś. Tutaj średnia samochodu, który przyjeżdża do Polski, jest chyba 13 lat, średnia wieku. Więc o czym my rozmawiamy? Nie dajcie się tak dymać. Ordynarnie dla mnie to jest. Bo to jest naprawdę duża różnica w cenie, nie dająca kompletnie nic. Zero. I w sumie miałem nie mówić, jaka to stacja, ale niechaj będzie. Polski, narodowy, prawdziwy z orłem Orlen. Tak właśnie. Nasz kochany narodowy Orlen tak brzydko obchodzi się ze mną, jako z uczestnikiem ruchu, jako z klientem, który, umówmy się, na tych testach zostawił naprawdę sporo pieniędzy wlewając do zbiornika. Ale teraz przynajmniej mam świadomość, że mogę jeździć oszczędniej. Znowu zacznę lać tańsze paliwo, co prawda już nie na tej stacji. I będę miał przynajmniej poczucie, że jadę oszczędniej. Bo były czasy, że szaleńczo wydawałem dużo pieniędzy. No i tak właśnie to jest. Sobota. Słoneczko, jak widzicie, co chwilę wali w ryj, więc nie robię już nic innego, tylko kontempluję sobie piękną okolicę mazurskich jezior i odpoczywam, bo jutro dwa odcinki wojen samochodowych. Dwa na raz, dwa nowe, w nowej już formule, w sensie <laughs> mojej formule. Pozdrawiam Was naprawdę najserdeczniej, jak potrafię. Czuj duch!